Żadnych paktów z ludźmi, którzy służą Niemcom, a nie Polakom. A nie Polakom. I tu, proszę Państwa, pewna konsternacja jednak. Ponieważ my słyszymy od naszych przyjaciół po prawej stronie sceny politycznej, mówię tu w szczególności o Konfederacji, że chcą oczywiście Polski wolnej, chcą Polski suwerennej, chcą Polski wolnego rynku, chcą Polski wolności, w tym wolności słowa, chcą Polski rozwijającej się, chcą tylko i wyłącznie interesów Polski, to wszystko tak jak my.
Że się będą i sojuszu z P O.
Tylko w przeciwieństwie do nas, oni jednak raz po raz mówią, że będą się rozglądać, będą również rozmawiać z Platformą Obywatelską o jakimś przyszłym sojuszu. Koledzy, drodzy przyjaciele, drogi Sławku Mentzenie, drogi Krzysztofie Bosaku, drogi panie przewodniczący Płaczku i wszyscy po kolei. To nie jest czas na gierki polityczne. To nie jest czas na jakieś flirty polityczne. Polska jest na bardzo niebezpiecznym wirażu. Dzięki naszym wspólnym siłom w drugiej turze Karol Nawrocki wygrał. Wygrał z siłami proniemieckimi, wygrał z Trzaskowskim, ale to nie koniec. Za chwilkę, także po wczorajszym trzęsieniu ziemi, które rozpoczął marszałek Szymon Hołownia, mówiąc wprost o tym, że było przestępstwo podżegania do zamachu stanu, za chwilkę może się okazać, że trzeba będzie brać rząd w swoje ręce. Dlatego karty na stół, dlatego deklaracja polska, dlatego konieczność zobaczenia fundamentów wspólnych wspaniałej propolskiej polityki nowego rządu polskich spraw. Być może także od jesieni tego roku. Tu nie ma czasu na gierki. I dlatego pierwszy punkt deklaracji. Żadnych paktów z Tuskiem i jego ludźmi, którzy służą od półtora roku wyłącznie polityce proniemieckiej, a nie propolskiej. Wydaje się, kochani przyjaciele z Konfederacji, że to nie jest jakaś zapora nie do przejścia. My rozumiemy gierki polityczne, ale raz jeszcze powtarzamy, to nie jest ten czas. Nowy rząd, który obejmie władzę w Polsce, musi być przygotowany do natychmiastowych reform w Polsce, do natychmiastowego działania na rzecz wolności, na rzecz bezpieczeństwa zewnętrznego i wewnętrznego, bez żadnego oglądania się i dyskutowania przez kolejne trzy miesiące, co chcemy zrobić. On musi wiedzieć, ten nowy rząd, na jakim fundamencie stoi i na jakim fundamencie natychmiast wydobywać Polskę z bagna, które nas wciska Donald Tusk. Dlatego deklaracja polska i dlatego zaproszenie w pierwszej kolejności to ludzi, którym ufamy, ale którzy zaczynają kombinować gierkę niebezpieczną. Zaproszenie dla Konfederacji. Przyjmijcie to zaproszenie, a Polska będzie piękna, stabilna, wolna, rozwijająca się najszybciej w Europie, bez żadnych problemów w strukturach społecznych, bez żadnych nielegalnych migrantów, bez żadnego zielonego ładu, z rozwijającą się prężnie gospodarką w ścisłym sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, z armią, która już jest trzecią armią NATO, a która będzie najmocniejsza w tej części świata.